Dzień dobry, dzisiaj blefaroplastyka, dr Marcin Repetowski. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
To może zacznijmy od podstaw, jak to u nas, jak to w naszym podcaście. Czym jest blefaroplastyka?
Bardzo skomplikowane słowo blefaroplastyka. Tak naprawdę to jest plastyka zwiotczałej skóry powiek górnych. Czasami błędnie nazywana liftingiem górnych powiek. Zabieg, który wykonujemy u pacjentów, u których elastyczność skóry zawiodła, genetyka przyczyniła się do szybszego starzenia się skóry. Zabieg, który ratuje nas przed gorszym widzeniem, gorszą pracą aparatu ochronnego oka i powoduje po zabiegu zwiększenie pewności siebie, zwiększenie swojej wartości i lepsze widzenie.
Czyli są dwa kluczowe aspekty, ten aspekt wizualny i przede wszystkim to, że widzimy jednak lepiej, mając te powieki podniesione, tak to można powiedzieć?
Tak, zliftowane, podniesione to jest dobre słowo. Widzimy lepiej, to ja może źle się wyraziłem, bo my nie widzimy ostrzej, ale ten narząd wzroku jest mniej zmęczony, lepiej pracuje i 100% pacjentów u nas operowanych i w innych ośrodkach prawdopodobnie też mówi, oprócz efektu estetycznego, że są super turbo, że tak powiem, zadowoleni często, mówią o tym, że mają niezmęczone oko, że wstają niezmęczeni, lepiej, wydajniej pracują, mniej światła używają do oświetlenia swojego miejsca pracy. To jest jakby są same główne plusy tego zabiegu.
Czyli estetyka i funkcjonalność.
Tak.
A kto jest w grupie docelowej?
Grupa jest niesłychanie szeroka, bo zarówno trzeba zacząć od tego jakby kryteria wiekowe. Ogólnie mówi się, że to jest zabieg dla osób dojrzałych. Nie do końca jest to prawda, bo ta średnia jest od 35 do najstarszego naszego pacjenta wiek to był 94 lata. To był mężczyzna. I więc jakby zakładajmy od 35 do 90 lat. To jest taka grupa wiekowa, natomiast grupa związana z estetyką to jest trochę młodsza, bo zdarzały się panie, które miały niecałe 30 lat, przychodziły do nas z problemem opadających powiek i część z nich miała ten problem. To właśnie jest ta genetyka albo warunki pracy, że ta wiotka skóra opierająca się o brzeg rzęsowy, przelewająca się nawet przez rzęsy, zaburzała widzenie. Druga grupa to jest grupa osób, u których wskazania są tylko i wyłącznie estetyczne. To są osoby, które chciały poprawić swój wygląd. Podchodzimy do tego mniej chętnie, bo jakby jako instytucja medyczna Chcemy ludziom pomagać, przede wszystkim chorym, ale oczywiście ta grupa osób z niedomogą estetyczną jest też, to są też nasi pacjenci i jesteśmy w stanie im pomóc.
Jak wygląda kwalifikacja? Na pewno trzeba się udać na taką pierwszą konsultację, diagnostykę.
Tak, bez pierwszych co najmniej dwóch nawet czasami spotkań nie przystępujemy do zabiegu. Bardzo często jest tak, że pacjenci w zapytaniach do kliniki przesyłają swoje zdjęcia i to jest taki pierwszy krok bardzo często. Są umawiani na wizytę kontrolną czy kwalifikacyjną do chirurga. Na tej wizycie, która wcale nie jest taka krótka, trwa od pół godziny do godziny czasami, opowiadamy o tym, jak wygląda zabieg, co będziemy robić, jak będzie trwał i jaki jest przebieg zabiegu, a także kwalifikujemy, czyli sprawdzamy, czy pacjent kwalifikuje się ze względów medycznych, okulistycznych, czy stricte estetycznych, lub czy to mieszane problemy. Także w czasie wizyty kwalifikacyjnej robimy fotografię, opowiadamy o zabiegu, opowiadamy przede wszystkim o powikłaniach, które mogą spotkać pacjenta w trakcie zabiegu. To jest niesłychanie ważne, żeby pacjent wiedział, co się może wydarzyć, żeby nie czuł się oszukany, że czegoś mu ktoś nie powiedział. Bo bardzo często niestety w tych rozmowach z pacjentami dowiaduje się, że byli na konsultacjach w innych ośrodkach, gdzie nie powiedziano im o dwóch najgorszych powikłaniach, które spotykają czasami tych pacjentów. Co prawda nie znam osobiście żadnego takiego pacjenta, którego spotkała najgorsze powikłanie, jakie jest, o którym później powiem, ani chirurga, ani pacjenta, ale to jest corocznie opisywane w piśmiennictwie.
A jak rozpoznać, że kwalifikujemy się do tego zabiegu?
Sami sobie najprościej, jeżeli jesteśmy ciągle zmęczeni, mamy zmęczone oko, źle widzimy, czasami mamy zaburzone pole widzenia.
Tak.
I u pań jest jakby zupełnie inaczej kwalifikują się panie, inaczej panowie sami.
To ciekawe, to ciekawe.
Tak, panie się kwalifikują w ten sposób, że w czasie malowania oka malują sobie te piękne rzęsy i nagle ten piękny makijaż odbija jej się na powiece. Po prostu wszystko jej się rozmywa, nie składa się w całość. A faceci, no jak to faceci, interesują nas inne rzeczy niż dziewczyny, nie malują, albo rzadko malujemy oczy, natomiast często prowadzimy samochód i mieliśmy kilkunastu pacjentów, którzy przyszli do nas dlatego, że porysowali sobie samochód, bo pole widzenia było tak ograniczone, że czegoś nie zobaczyli. No i otarli o słupek, o coś, no samochód ważna rzecz. Więc tutaj pierwsze kroki były do naszej kliniki.
Czyli i dla kobiet, i dla mężczyzn boleśnie, w wymiarze dla każdej z tych płci.
Tak. Tak, to jest tylko ten Ta boleść jest inna dla nas, dla mężczyzn, inna dla kobiet.
A bo była mowa o tych zdjęciach, czy warto porównać zdjęcia sprzed kilku lat i zobaczyć, że te...
Tak, tak. Dla nas to jest bardzo ważne, dla chirurgów, bo czasami pacjenci, jakby ta opadająca powieka zmienia układ górnej części estetycznej twarzy na tyle dużo, że my nie wiemy, gdzie jest do końca kąt oka, gdzie on był. Mamy świadomość, że ta powieka postarzała się, zmieniła się, że powieka w niektórych elementach wyciąga się bardziej lub mniej. Dlatego bardzo lubię obejrzeć zdjęcia sprzed kilku, kilkunastu albo nawet kilkudziesięciu lat, jak to oko wyglądało. I do tego oka próbujemy dostosować ten nasz zabieg. Ja osobiście nie lubię zmieniać kształtu oka i staramy się nie robić zabiegów typu foxy eyes. To jest nienaturalne i nie zawsze dobrze wygląda. Odmówić to nie odmawiamy może pacjentom, może tak powiem, natomiast staramy się przekonać do naszej wizji. I 99% pacjentów nam wierzy i 99% jest zadowolonych.
Czyli mamy konsultację za nami i co dalej, jeżeli się kwalifikujemy?
Umawiamy pacjenta na konkretny dzień zabiegu. Pacjent jest przygotowany przez nas zespół przygotowujący, czyli zostaną wysłane badania, które mamy zrobić. To są pełne badania do zabiegu chirurgicznego, łącznie z EKG i łącznie z prześwietleniem płuc, ponieważ kilkoro z naszych pacjentów już w czasie tej pierwszej kwalifikacji odpadło z zabiegu z powodów innych chorób, na przykład guzów płuc, o których nie wiedzieli. Więc to jest też bardzo ważny aspekt. Gdy już trafią do nas na klinikę, jak wygląda zabieg, że tak powiem, od drzwi do drzwi. Trwa on około plus minus 2 godzin, jeżeli chodzi o górne powieki. I na to składa się badanie przedzabiegowe, ponowne pytanie, zgoda pacjenta, sam zabieg i okres pozabiegowy. Po 2 godzinach pacjent w zasadzie może wyjść do domu, ale zachęcamy, żeby został z nami przez kilka godzin, żeby nie było krwawienia, żeby nie było jakiegoś siniaka wynaczyniającego się, żebyśmy mogli wypuścić pacjenta w dobrym zdrowiu i w dobrym komforcie. Prosimy zawsze, żeby ktoś odebrał pacjenta, jak paczuszkę prawie, żeby nie prowadził sam samochodu.
Oczywiście.
Mamy świadomość, że pacjenci są różni i czasami mówią nam jedno, robią drugie, no ale na to nie mamy wpływu. Ale zdrowy rozsądek pacjentów, do którego przemawiamy, z reguły wygrywa.
Ja jestem głosem pacjentów, więc od razu zapytam, czy boli?
No, kłamałbym, gdybym powiedział, że w ogóle. Powiem tak. Przez lata mówiłem, że boli tak jak u stomatologa, ponieważ może zacznijmy od tego, że możemy znieczulić miejscowo, miejscowo z sedacją i ogólnie. Ta trzecia, ostatnia forma jest przeze mnie praktycznie niestosowana, bo jest zła.
Znieczulenie miejscowe i miejscowe w sedacji daje olbrzymi komfort i pacjentowi, i chirurgowi. I czy boli? No więc zawsze mówiłem, że boli niewiele, szczypie jak u stomatologa. Sam nie tak dawno przeszedłem zabieg blefaroplastyki i muszę powiedzieć, to nie jest ból nie do wytrzymania, ale jest to nieprzyjemne, niekomfortowe w pierwszym okresie. W momencie, kiedy już powieka jest znieczulona, to są dwa wkłucia, pacjent ma dziwne wrażenie, że zaboli za sekundę, natomiast nie boli w ogóle w trakcie zabiegu. Pod koniec zabiegu czasami jest sytuacja taka, że no to znieczulenie powoli puszcza i to jest niekomfortowe. Mamy taką umowę dżentelmeńską z pacjentem, że jeżeli boli, mówi nam, my dostrzykujemy pacjentowi znieczulenie, ale w kilku przypadkach i pacjentki potrafiły mi się poskarżyć po kilku miesiącach, mówi, ja nie chciałam panu mówić już, bo chciałam już skończyć, ale mnie już trochę bolało pod koniec. No, to nie jest zabieg idealnie bezbolesny, ale nie jest to naprawdę ból taki i mówię to jako człowiek, który przeżył ten zabieg, a faceci wiadomo, że z bólem mają bardzo ciężko, że to jest ból do zaakceptowania.
To najlepsza rekomendacja, że pan doktor też jest po zabiegu.
Tak, i moim jakby wskazaniem do tego było to, co powiedziałem. To było ciągle zmęczenie oczu, ciężko było pracować przy komputerze. Wracałem, ja nie zawsze pracuję w Warszawie, jechałem tam godzinę do domu, to oko gorzej odbierało światło i jestem mega, mega zadowolony z tego, co zrobiłem. Im dłużej mam te oczy zoperowane, <laughs> tym bardziej jestem zadowolony, że to była super decyzja.
Ale samochód nie był zarysowany.
Nie, nie. Udało mi się zrobić ten zabieg przed tym, kiedy zupełnie przestałem widzieć z boku.
Czyli jesteśmy po zabiegu, po jakim czasie no, mamy taką pełną już formę, że tak powiem.
No, kolejne trudne pytanie, bo tak naprawdę po 7 dniach, od 7 do 10 dnia to jest czas, kiedy zdejmujemy szwy. I w zasadzie pacjent jest wtedy wyleczony, pozostaje blizna i tutaj zaczyna się prawdziwe gojenie, bo trzeba pamiętać, że blizna przebudowuje się od 180 do roku, od 180 dni do roku. I to jest dla nas ważne. Natomiast dla pacjenta, pacjent oczekuje błyskawicznej przemiany, trochę tak jak w powieści szpiegowskiej, że zdejmujemy plastry, jest inny gość, wygojony i może już latać po świecie.
Ale tak niestety nie ma.
Tak nie jest, tak nie jest. To trzeba jasno powiedzieć. Pacjenci muszą i wiedzą, że po tym zdjęciu szwów następuje jeszcze okres takiej krótkiej rekonwalescencji do 3 miesięcy, kiedy my oceniamy efekt zabiegu. Tam się już po 3 miesiącach nic nie zmieni. Wewnątrz blizna się oczywiście przebudowuje, natomiast dla pacjenta już się niewiele zmieni. Dlaczego jest to ważne? Dlatego, że po tych 3 miesiącach No, powiem tak, 98% naszych pacjentów jest zadowolonych, ale są pewne niedociągnięcia. Czasami gdzieś rozejdzie się szew. Czasami efekt kosmetyczny nie jest tak idealnie zadowalający. No chciałbym, żeby tak było, ale tak nie zawsze jest, że musimy zrobić korektę. To jest po tych 3 miesiącach czas, w którym ustalamy, że trzeba tą korektę zrobić lub nie i robimy ją po kolejnych 3-4 miesiącach, jeżeli jest taka potrzeba. I dlatego jakby ta liczba zadowolonych pacjentów jest bardzo, bardzo wysoka, bo tutaj nie opowiadamy głupot, że po 3 tygodniach będzie pan idealny albo pani, będzie można się malować, będzie można wszystkie aktywności robić. No, nie mówimy tego, bo od początku jasno mówimy o pewnych ograniczeniach zabiegu.
No tak w życiu w ogóle nie jest, że nagle, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, nagle świat stanie się idealny.
Tak jest, że tak nie jest, ale nie wszyscy pacjenci o tym wiedzą i każdy chce wierzyć w to, że on jest idealny, inny niż wszyscy, wygoi się w tydzień i będzie doskonale. No, trzeba mieć trochę takiego do tego dystansu.
Po tym czasie blizny są niewidoczne, zakładam.
Po 3 miesiącach tak. Do 3 miesięcy bardzo często jest czerwone zaczerwienie, to czerwona kreska, która przez jakiś czas jest bardzo cienka, później przebudowuje się, więc jest grubsza i wyczuwalna. Pacjent, to jest taki moment po 3-4 tygodniach, kiedy pacjenci bardzo się tym martwią. No, uspokajamy, że tutaj to jest naturalny proces. No, ale ja kiedyś operowałem sobie brzuch i było krócej. Może, ale myślę, że też pacjenci szybko zapominają o tym, jak już jest dobrze, ile trwało to gojenie tak naprawdę. Bo w momencie, jak przestaje boleć blizna, ciągnąć blizna, pacjent zapomina o tym, już nie patrzy. Na powieki patrzymy cały czas, każdego dnia. Gdy wstaniemy, gdy idziemy spać, gdy przechodzimy koło szklanej szyby, albo gdy bierzemy telefon i patrzymy, zawsze widzimy te kilka elementów buzi, to jest nos, powieki, uszy czy policzki. To jest bardzo widoczne, więc pacjent się tym niesłychanie przejmuje. Naszą rolą jest to, żeby pacjentowi wytłumaczyć, że cierpliwość to jest drugi najważniejszy lekarz po nas.
Zgadza się. Najczęstsze mity i obawy pacjentów. Czy to jest jak lifting?
Nie, to w ogóle nie jest jak lifting, bo to nie jest lifting. Jest coś takiego, co się nazywa liftingiem górnej 1/3 twarzy i to nie jest ten zabieg. Natomiast ten zabieg w anglosaskim, części anglosaskich nomenklatury nazywany jest liftingiem powiek. I to w zasadzie jest w jakiś sposób zasadne, ale mylone. Lifting powiek też stosowany jest u części kosmetologów i lekarzy medycyny estetycznej, którzy wykorzystują różne narzędzia, lasery, plazmę, do tak zwanego liftingu powiek. A tak naprawdę jest to poparzenie tej skóry powodujące jej skurczenie, ale jest to bardzo zabieg, uważam, niedobry i krzywdzący dla pacjentów, ponieważ zabieg jest bardzo, efekt zabiegu jest krótkotrwały, jest zabieg dosyć bolesny i okres rekonwalescencji bolesny.
Ale tak jak wrócę do tego, jest krótkotrwały, trwa ten efekt dobry około 3 miesięcy, a dla nas, dla chirurgów blefaroplastyków, taka grupa, która operuje, za chwilę do niej wrócę, to jest kłopot przy operacji później, ponieważ tworzy się bardzo dużo małych wzrostów, które utrudniają nam później zabieg. Więc osoby, które trafią do nas po tych kosmetologicznych zabiegach, no to jest trudniej nam je operować i ten efekt kosmetyczny i gojenia efekt jest dłuższy. A wracam do grupy operującej, bo tutaj jest taki mit, że operują tylko chirurdzy plastycy. To kompletnie nie jest prawda. Pierwszą grupą operującą to są chirurdzy okuliści. Drugą, i to już jest tam, można w procentach podawać, to są chirurdzy głowy i szyi, na którą składają się chirurdzy twarzowo-szczękowi, chirurdzy laryngolodzy, chirurdzy plastycy i okuliści. Do tego dochodzą jeszcze wielu innych specjalistów, którzy próbują to operować z różnym skutkiem, czasami bardzo dobrym, czasami gorszym. No nie będę tutaj kołków na głowie im ciosał, no każdy rządzi się swoim sumieniem i umiejętnościami. My, którzy operujemy, z reguły mamy do tego dodatkowe kursy, doszkalamy się i to jakby ta procedura, która była zapoczątkowana w XV wieku, była pierwsza operacja przeprowadzona blefaroplastyki.
To niesamowite, nie spodziewałem się.
Tak bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. Cały czas ewoluuje i polepsza się. Mamy lepsze materiały szewne, mamy lepsze narzędzia do cięcia, chociaż większość z nas lubi nożyczki i skalpel.
A te alternatywy, na przykład plazma,
Nie mogę w ogóle polecić tego naprawdę ze względu na to, że po pierwsze sam w momencie wejścia tych zabiegów około 10 lat temu sam próbowałem i nie mam dobrych efektów, nie mam dobrego zdania o tych zabiegach. To jest zabieg dla bardzo młodych osób, gdzie te zmiany są bardzo niewielkie i wtedy to uszczypnięcie tej skóry może pomagać, ale też na krótki, krótki czas i nie polecam tego zabiegu, zdecydowanie nie polecam.
czyli potem ta lekko poparzona powieka, tak możemy powiedzieć, po prostu wraca do pierwotnego.
To jest tak, takie bardzo skrócenie tematu, ale tak, poparzona powieka dosyć szybko wraca wyciąga się, nawet wyciąga się bardziej, no bo jest po prostu zniszczona częściowo struktura skóry.
A jakieś inne alternatywy?
Nie ma innych alternatyw. Poza, jeżeli ta wiotkość skóry nastąpiła, człowiek widzi źle, skóry jest za dużo, nie ma innej alternatywy niż chirurgiczne wycięcie tej powieki.
Wracamy do mitów i obaw, czy można wyglądać sztucznie?
Tak, to nie są mity. Źle przeprowadzony zabieg, kiedy wytnie chirurg zbyt dużą część powieki, to jest dużo gorsza sytuacja niż gdy wytnie za mało. Więc wygląda się wtedy sztucznie, ponieważ po pierwsze skóry na górnej powiece jest o wiele, wiele za mało. I paradoksalnie my, chcąc liftingować oko, opuszczamy brew, ponieważ ona ciągnie w dół. No to jest bardzo niedobre. Pacjenci wtedy mają mniejsze oko.
są niezadowoleni, ale dotyczy może ta za duża ilość skóry wyciętej dotyczy także dolnej powieki, bo my tak sobie rozgadaliśmy o górnej, ale zabieg dotyczy także dolnej powieki i tutaj jest zdecydowanie gorzej. Jeżeli wytniemy jej za dużo, to możemy doprowadzić do odwijania się powieki. To jest w ogóle bardzo złe powikłanie i nie należy zrobić, należy zrobić wszystko, żeby ten zabieg był idealnie wykonany. Dlatego ten zabieg u nas trwa bardzo długo, bo my się kompletnie przy tym nie spieszymy.
Mhm.
I czasami słyszę o kolegach, czy pacjenci mówią, że ktoś tam zrobił zabieg w 30-40 minut. Możliwe, ale uważam, że to jest igranie z ogniem i igranie ze zdrowiem pacjenta.
Zawsze warto stawiać na profesjonalistów. Co z mimiką?
Przy dobrze zrobionym zabiegu mimika nie zmienia się i nie powinna się zmieniać. Z założenia, jeżeli wychodzimy, że my chcemy pozostawić kształt oka taki, jaki jest. Nie zmieniamy jego kształtu, nie podwieszamy oka do góry, nie robimy takiego zmiany kształtu oka. Nie powinna się zmienić mimika. Aczkolwiek w pierwszym okresie, i też tego jestem, chciałem powiedzieć przykładem, ale nie wiem, jakie inne słowo użyć. No, jestem pacjentem, który doświadczył tego, że po zabiegu czuje ciągnięcie tej powieki. Myślę, że moja mimika się nie zmieniła, ale w moim mózgu jest, kurczę, ciągnie mnie, coś tam się mogło pozmieniać. No, jest skóry dużo mniej, jest wzrost, który przez rok się musi przebudowywać i trzeba o tym pamiętać, trzeba o tym pacjentowi powiedzieć, żeby on nie był zdziwiony, bo wydaje mi się, że bardzo szczegółowo opowiadam pacjentom przed zabiegiem o zabiegu, ale wielokrotnie do mnie pacjenci dzwonią, mają mój prywatny telefon bardzo często, bo różne rzeczy się dzieją po zabiegach do roku i dzwonią, ale wie pan co, bo ja się boję, że jest coś źle, bo ciągnie mnie. No oczywiście, może tak się zdarzyć.
Czy to się cofa?
Znaczy, czy cofa się, czy trzeba powtarzać zabieg, tak?
Tak, myślę, że tak to możemy ująć.
Po 15 latach pewnie tak, wcześniej raczej nie.
Mhm.
Wcześniej raczej nie. Dobrze zrobiony zabieg powoduje olbrzymi komfort pacjenta, ta skóra też nie starzeje się już tak szybko jak do tej pory. I prawdę mówiąc, ja do tej pory w mojej karierze dwukrotnie operowałem po swoich operacjach pacjentkę. Raz po mniejszy, znaczy krótszym niż 15 lat. I powiem, że to nie była dobra decyzja ani moja, ani pacjentki, bo obydwoje się umęczyliśmy. Efekt estetyczny nie był tak doskonały, jak obydwoje myśleliśmy. Jesteśmy zaprzyjaźnieni, więc mówimy sobie wiele rzeczy. I finalnie jest wszystko dobrze, ale to gojenie też trwało długo. Natomiast u pacjentki, która była po 15 latach, 16 lat po zabiegu, to rzeczywiście ta pani już przeszła w międzyczasie chorobę nowotworową. No, ta homeostaza organizmu zmieniła ją trochę i to był dobry zabieg. Kolejny, tak.
Natomiast no, z tego co wiem, znaczna większość pacjentów jest po prostu bardzo zadowolona i to zmienia jakość życia.
Chciałbym powiedzieć, że 100%, ale no to byłoby nieuczciwe. Na pewno nie wszyscy, bo nie wszyscy mi mówią o jakichś negatywach. Natomiast 98% na pewno jest zadowolona.
A jakaś taka jedna historia, takiej opinii, gdzie się naprawdę życie jakoś ciekawie odmieniło?
No, o pacjentce, która martwiła się, że nigdy nie znajdzie męża. Myślę, że to zupełny przypadek, że robiła różne rzeczy, odchudzała się, zmieniała włoski, zoperowała te powieki i przyszła mi, pan mi uratował życie, bo znalazłem męża. Myślę, że w ogóle nie jestem autorem tego sukcesu, po prostu tak przyszedł czas na tą babeczkę. Natomiast najciekawsza historia z moich jakby takich przygód z pacjentkami, bo z pacjentami miałem trochę inaczej. To była pacjentka, której naprawdę tłumaczyłem, proszę pani, teraz po zabiegu operowała się, załóżmy w czwartek, była to taka dosyć znana osoba, nie chcę podawać nazwiska, z pierwszych ekranów telewizyjnych. I w czwartek ją operowałem, a w piątek albo w sobotę był program na żywo, który ona prowadziła w pełnym makijażu. Ja zadrżałem, ponieważ no, to jest bardzo świeża rana.
Tak.
Ten makijaż był bardzo ciemny, taki fioletowo-niebieski, pomalowane to oczko tak teatralnie bym powiedział. Ja tak patrzyłem i tylko czekałem, kiedy ten program się skończy i od razu do niej dzwoniłem. I ona mówi, ja wiedziałem, że pan zadzwoni, ale no, tak dobrze wyglądałam. Poszłam prowadzić program, mówię, wszyscy świetnie, mówię, ale wie pani co, boję się, że coś się zapaprze. No ale nic się nie wydarzyło. Natomiast to nie jest <laughs> dobra droga, żeby wszystkie aktywności naturalne zrobić. U tej pacjentki wyszło doskonale i do tej pory jest na wizji, że tak powiem. Widuję ją i nawet jesteśmy zaprzyjaźnieni prywatnie, ale zadrżałem, jak zobaczyłem ją w telewizji. Przez chwilę jeszcze myślałem, że to jest jakiś stary program, no ale nie, to był program na żywo.
Ostatnio miałem przyjemność tutaj rozmawiać z Iwoną Guzowską. Rozmawialiśmy też prywatnie o jak najbardziej, czy taka osoba zawodowa pięściarka musi potem uważać bardziej na te oczy trenując?
O, legenda polskiego boksu. Znaczy przez 6-8 tygodni nie powinna wracać do sparingów. Natomiast potem to jest normalne oko, no, normalnie mamy wszystko robić. Pięściarze, my mamy sporo pacjentów z tej firmy KSW, pięściarzy, którzy operują się z innego powodu, bo oni właśnie źle widzą. I panie, i panowie.
Tak.
Poza tym wielokrotne urazy okolicy łuku brwiowego powodują, że tam jest dużo blizn, których czasami nie widzimy, bo czasami powięź jest przecięta, czasami naciągnięty mięsień. Dużo operujemy tych naszych walecznych pań i panów i tutaj 100% jest zadowolonych. 100%. Nie chcę wymieniać z nazwisk, bo są znane osoby i nie wiem, czy by sobie życzyły, ale 100% mamy zadowolenia.
Część na pewno znam, podpytam z przyjemnością, bo też siedzę w środowisku sportów walki, czyli zabieg zdecydowanie polecamy, jest dla każdego, jeżeli chodzi o tę grupę docelową, o której powiedzieliśmy.
Tak, dla każdego. Oczywiście.
Jakieś leki przed, po?
Tak, proponujemy przed suplementować leki z ziołem ruty, na przykład rutinoskorbin. To zmniejsza, uszczelnia śródbłonki naczyń, jest mniejsze krwawienie, mniejsza możliwość robienia się siniaków. I tyle. No, proponujemy nie palić papierosów, no to jest ta nikotyna niestety bardzo nam przeszkadza w zabiegu. No nie pić alkoholu i ogólnie takie dobre prowadzenie się jest wskazane przed zabiegiem i po zabiegu. I 90% pacjentów się do tego stosuje.
Zapraszamy zatem na diagnostykę, na konsultację. Z mojego punktu widzenia, no nie warto zwlekać.
Nie, i z mojego tym bardziej nie warto zwlekać. Ja osobiście zwlekałem 10 lat, to był bez sensu czas. Trzeba było to zrobić wcześniej, czuć się lepiej. No ja to każdego dnia wstaję, patrzę w lustro, ale jestem ładny. Patrzę sobie i mówię, jak taki młody człowiek może mieć 53 lata, nie?
To jest najlepsze podsumowanie, ale zapytam jeszcze, skąd u pana doktora zainteresowanie tym tematem i tym zabiegiem.
No, zainteresowanie było trochę wymuszone przez jedną z moich szefowych, gdzie pracowałem na onkologii laryngologicznej. Na tej onkologii laryngologicznej niestety wykonujemy dużo zabiegów, które wpływają na estetykę buzi negatywnie, bo nasze zabiegi są bardzo okaleczające. No i szefowa mi zleciła, że no, musisz tam trochę im pomóc, bo i stąd zainteresowanie chirurgią plastyczną twarzy, chirurgią nosa, chirurgią powiek, chirurgią policzków. To stąd to wynika. I ponieważ dobrze mi to zaczęło wychodzić, zacząłem jeździć na kursy. Najpierw oczywiście operowałem całą rodzinę, później przyjaciół, no później to weszło już jakby w zakres mojego zabiegu i zainteresowań zawodowych, takich komercyjnych i niekomercyjnych.
A przyszłość tego typu zabiegów, bo są od XV wieku, jak się będą rozwijać?
Będą się rozwijać cały czas, ponieważ ludzie po pierwsze chcą wyglądać młodziej, są młodsi i mentalnie, i fizycznie, bo teraz 60-65-letni ludzie to są ludzie wysportowani, zdrowi, chcą też lepiej wyglądać. Wiele osób nie chce wyglądać jak... Coraz późniejsze są macierzyństwa. Czasami to rodzą i kobiety 50-letnie. I później, no niestety mam też takie pacjentki, które twierdzą, że no wie pan, ja przychodzę z synem do przedszkola, z 6-5-latkiem i słyszę, jak panie inne szepczą, o, z babcią przyszedł. No to jest oczywiście bardzo niemiłe i te panie też jest taka przyczyna trafiania do mnie. To często są piękne kobiety, no, ale można poprawić ten swój wygląd, tą swoją pewność siebie, rzeczywiście. I nie należy się tego wstydzić, to nie jest żadna próżność, to jest naturalna sprawa. Tak jak myślę, że 25 lat temu nikt nie myślał o tym, żeby chodzić do dentysty co 3 miesiące czy co pół roku.
Tak.
Teraz wszyscy chodzą, zęby mamy zdrowe, 60-latkowie mają wszystkie zęby swoje. No, pamiętamy wszyscy, pan jest znacznie młodszy ode mnie, ale jak ja miałem 23 lata, to facet 35, 60, 40-letni często nie miał połowy zębów. No, wszystko idzie do przodu. Myślę, że to jest tak jak zabiegi medycyny estetycznej, tak zabiegi chirurgii plastycznej są teraz już nie zabiegi robionych z próżności, tylko z pewnej konieczności takiej życiowej. Jesteśmy coraz młodsi, coraz dłużej żyjemy.
Skoro są takie możliwości, warto korzystać. Bardzo dziękuję za ciekawą rozmowę.
Dziękuję bardzo.